Niemiło taka zamiarka niespodzianka i takie zaskoczenie.
Słoik na szczęście. A będą mieli sobie zapakować te słoiki, żeby sobie nie rozsypali.
No ja coś pomyślę o tym. Może na razie sobie wezmą, bo by szkoda było, bo by tego nie przeżyli.
Słoik nasz ten się postawimy, żeby was pilnował, żebyście się dobrze uczyli.
Dzień dobry, zobacz, jaka niespodzianka. Dobrze, że dzisiaj przyszłaś, bo by cię ominęło.
Proszę bardzo. O, jaki słoik.
Bardzo dziękujemy.
Nikogo nie ominie.
Jakie piękne, jakie kolorowe.
No proszę, Bożenko, to policz ile nie ma, zostawimy pani.
A to ilu już nie ma? To kogo nie ma? To zostawimy pani. Dzisiaj nie mamy Kubusia na pewno.
Policz, ilu jest.
Dzień dobry, już.
Proszę.
Dlatego daję to. Dobra, a od kolegów?
Nie rozbij się coś.
Nie, ode mnie tylko. 1, 10, 11, to dwóch nie ma.
Nie ma. To zostawimy. Pani Bożenka ma. I pani da 50, dobrze?
Jezus, jakie śliczne. Wstaniemy pięknie wszyscy, ja też powiem, głośno dziękujemy. I zapraszamy za rąk wobec tego.
Na pewno przyjdziemy.
Bardzo dziękujemy.
Jak dzieci będą grzeczne i nie będą rzucały tych papierków, a nawet podniosą, jak będą na wsi naszej, żebyśmy mieli pięknie, to my jeszcze przyjdziemy.
A ty, Antusiu, wszystko fajnie mówi?
Bo widzimy, że jest coraz mniej papierków, naprawdę.
Na
Największa Dzień Dziecka dla dzieci i miłe upominki tutaj takie drobne dajemy, żebyście się dobrze uczyli i byli grzeczni. No i dziękujemy, że podnosicie papierki na wsi, bo widzimy, że jest coraz mniej.
Tak. Proszę bardzo.
Myślę, że będziemy mieć bardzo czysto i elegancko.
Tak.
Wiedzą, że nie wolno rzucać, nie?
Proszę, sprawdzam teraz panią.
I sami sprawdzą. Ocenę dzisiaj dostają to sprawdzą.
O, to same piątki pani da, bo przed Dniem Dziecka. No i ten słoik to na pewno wam to szczęście przyniesie. Pani Beatka się postara, żebyśmy my nie mówili nieprawdy.
Tak.
Proszę. I proszę.
Dobrze, chodź Kuba już.
Dobrze, jeszcze
Mamy wyjątkową wizytę. Czy ktoś poznaje panie, które nas dzisiaj odwiedziły?
Ja poznaję.
Powiedz, Beatko.
Pani Krysia.
Pani Krysia Wojtoń i
Nie, nie znaję.
pani Jochymek. Kim są te panie tutaj, są takie ważne w Okleśnej? Kim są? Jaką pełnią funkcję, wiecie? Są naszą taką lokalną władzą. Pomagają nam tutaj, żebyśmy mogli tak spokojnie i ładnie mieszkać w Okleśnej. Panie bardzo dużo zrobiły dla Okleśnej. Pani Bożena Jochymek jest sołtysem naszej wsi. Pani Krystyna Wojtoń jest radną. Pani, która pośredniczy I sprawuje też władzę tak na szczeblu gminnym. To są bardzo ważne takie funkcje w Okleśnej. Panią głos.
No więc życzymy Wam wielu uśmiechów i zadowolenia i żeby to dzieciństwo Wasze trwało jak najdłużej, bo najlepiej to naprawdę być dzieckiem małym. I po prostu życzymy Wam no, samych wesołych i szczęśliwych dni. I jeszcze chciałam zaznaczyć, że myślę, że 24 czerwca będzie taki Dzień Dziecka koło Domu Ludowego lub na stadionie i przyjadą trzech klaunów, przyjedzie, będą Was zabawiać i wtedy serdecznie zapraszamy Was, żebyście z rodzicami przyszli i będzie bardzo miła i wesoła zabawa. No i prosimy, żeby wszystkie papierki zawsze lądowały do kosza, dobrze? A jak leży jakiś papierek na ulicy, słyszycie?
Nie tylko w szkole.
Żeby wszystkie papierki podnieść.
Proszę bardzo.
Dzieciaczki.
Proszę bardzo.
Słonik to jest na szczęście zawsze, wiecie?
No masz, Krystianku.
Każdy słoń, jak ma trąbę do góry, to przynosi szczęście.
Musi być grzeczny, nie? Ja mam białą, ja mam białą.
Miejsce by się przesunęło.
Się przesunął.
Każdy słoń przynosi szczęście. Ma trąbę do góry i wtedy jest szczęśliwy słoń. Wszystkiego dobrego i dziękujemy Wam za to, że nie rzucacie papierków. Chcemy mieć ładną miejscowość. Myślę, że będziecie dbać o to, że jak gdzieś zobaczycie papierek, to go podniesiecie. My Was z Panią sołtys o to bardzo prosimy. No a nie wiem jeszcze dokładnej daty, ale może 24 czerwca chcemy zorganizować taki Dzień Dziecka. Na wesoło przyjedzie trzech klaunów, którzy będą Was zabawiać i po prostu będzie dużo śmiechu. Ja
Dołączam do tych życzeń. Wszystkiego dobrego.
No właśnie.
Dla tych
Puszczał ten słonik.
Proszę bardzo.